Nie towarem! Mieszkanie prawem! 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 Nie towarem! Mieszkanie prawem!
Dzisiaj demonstrujemy przeciwko bezczelności i bezprawiu ze strony kamienicznika. Ze strony kamienicznika, który prześladuje i atakuje lokatorów kamienicy przy ulicy Konduktorskiej 18. Kamienicznika Roberta Juszczaka, który urzęduje właśnie w tym budynku, właśnie w tym budynku ma swoje biura.
2 kwietnia pan Robert Juszczak atakował, zachowywał się bardzo agresywnie, zrywał wszystkie plakaty i walił we wszystkie drzwi naszych, tam gdzie mieszkamy. Do moich drzwi również się dobijał. Kiedy otworzyłam, zaatakował mnie i pobił.
A ten pan twierdzi, że jestem dzikim lokatorem.
Gdyby nie pies,
30 lat mieszkam w tym budynku. Niestety nie będę płaciła 34 zł za metr, bo to wychodzi 2000 zł plus inne świadczenia. Chyba nikogo na to nie stać.
Lokatorzy nie są towarem!
Mając małą rentę.
Lokatorzy to nie towar! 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 Lokatorzy to nie towar!
Że nie ma zgody na lekceważenie ludzi w tym kraju, że po to płacimy podatki na ten urząd i na inne urzędy, na inne instytucje, żeby ludzie, którzy są atakowani w swoich własnych mieszkaniach przez agresywnego łobuza, mieli ochronę prawną. To nie jest żadna łaska, to jest to, co im się prawnie należy.
że dostaliśmy z Ministerstwa Sprawiedliwości pismo, iż skierują sprawę do prokuratury okręgowej i mamy czekać na odpowiedź z tego ministerstwa w sprawie, co dalej się dzieje. Do dnia dzisiejszego nie uzyskaliśmy żadnej odpowiedzi.
No to jest bezczelne.
Do tej pory pan Juszczak nie odpowiada na żadne nasze pisma. Napisaliśmy do niego ugodę, propozycję ugody. Nie odpowiedział nam. Mimo że zapewniał w sądzie, iż taką odpowiedź udzieli. Ani on, ani jego adwokaci w ogóle nas ignorują.
Robert Juszczak! Łapy precz od lokatorów! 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 Obiecujemy panu, panie Juszczak, że będziemy reklamować pańskie nazwisko i pańską firmę. Ale na pewno nie będzie to taka reklama, jakiej by pan chciał, bo będziemy rozgłaszać zarówno wśród klientów pana firmy, jak wśród okolicznych mieszkańców, jakim naprawdę jest pan człowiekiem. Czego dopuszcza się pan względem lokatorów? Nie może być zgody na takie bezprawie.
Bezczelnie kłamiesz, ty kołku jeden, ty. Ty kołtunie jeden, ty. Ty chamie z Zamościa, ty.
Oświadczenie. Robił nam już zdjęcia. Robił zdjęcia osobom, które tu się zebrały. Nie wiemy, dzisiaj raczej chyba się nie odważy wyjść i porozmawiać.
Juszczak, chodź do nas! Juszczak, chodź do nas! Juszczak, chodź do nas! Wyłaź tchórzu! Wyłaź tchórzu! Wyłaź tchórzu! Wyłaź tchórzu!
Lokatorzy! To nie towar! Lokatorzy! To nie towar! Lokatorzy! To nie towar! Lokatorzy!